Dzień dobry, nazywam się Dorota Kamecka-Skiba i dzisiaj opowiem Państwu o urządzeniu Cocoon. Jest to konwerter, regulator e-smogu, neutralizator elektrosmogu, który wykorzystujemy w, w pomieszczeniach, w domu, w mieszkaniu, w biurze, w przedszkolu, wszędzie tam, gdzie jest to potrzebne. Urządzenie jest wyprodukowane przez firmę Centropix, firmę ze Szwajcarii, z myślą technologiczną najlepszych inżynierów niemieckich. Jest to biotechnologia wellness. Dlaczego urządzenie do neutralizacji elektrosmogu jest takie ważne? Szanowni Państwo, nie jest już dzisiaj tajemnicą, że jesteśmy bombardowani cyfrowo przez różnego rodzaju urządzenia, a cała nasza rzeczywistość, cały nasz wszechświat, jak zostało to udowodnione przez naukę także, to jest świat wibracji. Jeżeli ktoś się zastanawia, czym jest wibracja, to ja pokażę to na podstawie kamertonu i dźwięku. Dźwięk to jest też wibracja. Tu mamy wibrację pięćset dwadzieścia osiem herców, wibracja D N A. Drodzy Państwo, szkodliwe promieniowanie elektromagnetyczne działa, oddziaływuje na nasz organizm na poziomie termicznym i nietermicznym. Bardzo chętnie opowiem Państwu o tych zagadnieniach w następnym programie. Natomiast w tej chwili chciałabym się skupić na, na tym, abyście zobaczyli, jak wygląda urządzenie Cocoon. Jest to konwerter bardzo ładnie wykonany, przypomina czasami e, urządzenia, które mamy chociażby e, do telewizji satelitarnych. Również znajdują się kieszenie, do których wkładamy kartę. Jest to całe serce tego urządzenia, natomiast najbardziej istotne są karty, na których jest naniesione dwudziestokaratowe złoto plus odpowiedni skład minerałów i na tym są zapisane, wdrukowane odpowiednie częstotliwości, które mają rozwiązać problemy związane z neutralizacją elektrosmogu, a również dostarczeniem do organizmu odpowiednich częstotliwości, dzięki którym organizm nasz będzie dużo lepiej funkcjonował. Będzie doprowadzany do homeostazy, czyli do tak zwanych procesów samoregulacyjnych, dzięki czemu nasze zdrowie będzie się poprawiało. W tym urządzeniu Cocoon znajdują się trzy kieszenie, do których możemy włożyć do każdej z tych kieszeni po dwie karty. W standardowym wyposażeniu urządzenia znajduje się karta e-smog, którą wkładamy w taki sposób.
Później mamy kartę Hawajska Harmonia. To jest też bardzo ważna częstotliwość, która reprezentuje najczystsze miejsce na świecie, jeśli chodzi o kwestię nieskażenia. I również jest karta Dobry Sen dla osób, które w wyniku napromieniowania elektromagnetycznego mają zaburzony sen. Jest to jeden z parametrów i objawów wpływu promieniowania szkodliwego elektromagnetycznego na nasz organizm. O tym też chętnie opowiem w następnym programie. Dodatkowo można zastosować inne karty, na przykład karta Animal, czyli zwierzęta. Jeśli mamy w domu swoje własne zwierzęta, które no też są napromieniowywane, być może też są już w jakichś stanach chorobowych z uwagi na swój wiek, to warto taką kartę również załadować. One się nakładają na siebie. Również polecam tą kartę dla hodowców koni, do stajni, czy na przykład przy hodowlach ekologicznego mięsa, hodowców psów. Myślę, że tutaj jest bardzo szerokie spektrum wykorzystania. Dla osób aktywnych sport, fitness. Bardzo ciekawa karta food. Zdecydowanie nasze jedzenie, które mamy w lodówce czy na zewnątrz, banany, pomarańcze, cytryny, one się nie psują, potrafią do dwóch tygodni spokojnie sobie stać na zewnątrz i nic im się nie dzieje. Jest to sprawdzone. Nasi partnerzy ze Stanów Zjednoczonych właśnie ostatnio nam pokazywali takie dwutygodniowe banany, wyglądały przepięknie i były bardzo smaczne. Dodatkowo jeszcze są karty koncentracja. Polecam dla osób, które pracują w domu, uczą się w domu. Relaks, regeneracja. To już szczególnie dla osób, które wracają zmęczone po ciężkiej pracy, bądź też uprawiają sport, muszą się zregenerować. I również osoby, które mają pewien zakres wiedzy odnośnie medycyny chińskiej, to są jeszcze częstotliwości I i P frequency. Może kilka takich krótkich przykładów. Jeżeli chcecie poznać większe możliwości urządzenia, zapraszam do kontaktu ze mną. Mój telefon pięćset dwa pięćset cztery siedemset dziesięć. Możecie również kontaktować się przez fanpage Wolny od pięć G. Łapka w górę. Pozdrawiam.